Dzień dobry. Dzisiejszy odcinek jest o tym, jak znaleźć i dodać darmową muzykę do filmów na YouTubie. Strony internetowe, gdzie znajdziecie darmową muzykę albo niedrogą muzykę do filmów, są wypisane w artykule. Link do tego artykułu znajdziecie z kolei w opisie tego filmu. Także jeśli ktoś chce odwiedzić te miejsca, w których można znaleźć darmową muzykę, to bardzo proszę, w artykule są linki bezpośrednio do stron i krótkie opisy tych stron. Tam można znaleźć bardzo fajne utwory, większość z nich za darmo, za niektóre się płaci, ale bardzo niewiele. Natomiast tutaj w tym filmie, w tej chwili ja pokażę, jak używać muzyki, którą proponuje YouTube. Bezpośrednio z biblioteki audio należącej do YouTube'a, co ma swoją zaletę taką, że w zasadzie filmy ilustrowane taką muzyką są bezpieczne. To znaczy YouTube nie może się przyczepić, że muzyka nie jest odpowiednia, że nie ma praw autorskich i tak dalej, że coś jest nie tak z tymi utworami, bo utwory pochodzą z ich własnej biblioteki. Trzeba tylko zwracać na kilka rzeczy uwagę i ja to zaraz pokażę. Jeśli ten film Wam się przydaje, jeśli uważacie, że to, co tutaj zobaczycie, jest fajne, to bardzo proszę nie zapomnieć kliknąć w łapkę w górę i w guzik subskrybuj oczywiście. Na końcu pod filmem jest po prawej stronie na dole taki guzik subskrybuj, będziecie dostawać powiadomienia o nowych odcinkach. Druga rzecz, która jest istotna, to jeśli ktoś ma jakieś pytania, ja bardzo chętnie odpowiem. Proszę pisać w komentarzach. Staram się na bieżąco odpowiadać na te pytania w miarę oczywiście posiadanej wiedzy. A teraz przejdźmy do tego, gdzie w tych filmach można, <laughs> tutaj, gdzie można w tym YouTube Studio znaleźć muzykę i jak dodać ją do filmu. YouTube Studio wygląda tak właśnie, ten panel, i tutaj na dole jest ostatni jak gdyby w rzędzie, w tym menu jest guzik Biblioteka Audio. I tutaj też się właśnie znajduje muzyka, którą proponuje nam YouTube do nagrywania i do wgrywania jako tło do naszych filmów. Ta muzyka jest bardzo łatwo sortowana, bo tutaj można ją sortować po gatunku muzycznym, po nastroju, po instrumentach muzycznych, które są tam używane, nawet po czasie trwania, co jest bardzo istotne, bo jeśli wybierzecie za krótki utwór, no to on będzie się powtarzał w trakcie <laughs> waszego filmu, więc albo zedytujecie to inaczej, albo wybierajcie po prostu dłuższe utwory. I tu jest najważniejsze, na co musicie zwrócić uwagę, czyli uznanie autorstwa. Uznanie autorstwa nie jest wymagane, czyli to jest jakby opcja, jeśli nie chcecie podpisywać, jaka muzyka została wykorzystana jako ilustracja do waszego filmu, no to ta pierwsza opcja, uznanie autorstwa nie jest wymagane. Jeśli wybierzecie tą drugą opcję do sortowania utworów, czyli uznanie autorstwa jest wymagane, no to wtedy będziecie musieli niestety podpisać pod filmem autora tego utworu, który używacie.
I jak wybierzecie, oczywiście uznanie autorstwa nie jest wymagane i przesortujecie te filmy, no to macie już takie, które po prostu nie wymagają podpisów. Jeszcze dodatkowo, poza tym, że utwory muzyczne tutaj w tej bibliotece się znajdują, znajdują się również efekty dźwiękowe. Jest całkiem fajna biblioteka efektów dźwiękowych, więc jeśli ktoś potrzebuje na przykład eksplozję, to może sobie tutaj wyszukać i zamontować w swoim filmie w dowolnym miejscu taki efekt dźwiękowy. Jak się ładuje te filmy, to znaczy tą muzykę i te efekty dźwiękowe, jeśli chcecie je wykorzystać nie w edytorze tutaj w YouTube Studio, tylko na zewnątrz, w jakimś zewnętrznym edytorze do filmów, no to musicie sobie taki utwór po prostu załadować. Tu jest na prawej stronie taka strzałeczka pobierz. Jak klikniecie na nią, to utwór zostanie pobrany na wasz komputer i wtedy będziecie mogli go używać w innym edytorze. I to tyle, jeśli idzie tutaj o tą bibliotekę muzyczną. Natomiast jak to zrobić, żeby po prostu dostać się do swojego filmu i tą muzykę zamontować w filmie? Ja tutaj na przykładzie jednego z moich filmów pokażę. Trzeba po prostu wybrać film, który już macie wgrany do YouTube'a. On nie musi być opublikowany, on może być roboczo wgrany, nie musi być jeszcze publikacja. Jak wybierzecie film, w którym chcecie dodać muzykę jako tło, powiedzmy, że ten, klikniecie na ten długopisik do edycji filmu, to tutaj po lewej stronie jest edytor, który jest edytorem w YouTube Studio. Jak otworzycie ten edytor, to będziecie mogli tutaj dodać muzykę. Tutaj jest ścieżka dźwiękowa. Ja oczywiście w tym filmie jakąś ścieżkę dźwiękową mam, ale jeśli kliknę tą strzałeczkę obok nutki, to pojawi mi się guzik dodaj dźwięk. I jeśli kliknę na ten guzik, to otworzy się biblioteka muzyczna, ta sama, którą przed chwilą widzieliście, ale ta biblioteka jest już jak gdyby bezpośrednio połączona z edytorem filmu. I teraz, no dobra, wybieram sobie powiedzmy taki utwór. Mogę najpierw posłuchać, jak on brzmi. No, jakaś tam łagodna muzyczka, bardzo dobrze. Chcę dodać do filmu, to wystarczy, że kliknę tutaj na ten guzik po prawej stronie. Można to bezpiecznie zrobić. Jeszcze się to nie zapisuje, to jest na razie taki podgląd. I teraz jak mój film się odtwarza, to słychać już tą nową muzykę. Więc mogę zobaczyć, czy to jest odpowiednie tło muzyczne do mojego filmu. Jeśli tak, to wystarczy kliknąć tutaj zapisz zmiany. A jeśli nie, no to tu klikamy na usuń z filmu i film ma nadal muzykę, którą miał poprzednio wgraną, nic się nie zmieniło. Jeśli oczywiście wybierzemy utwór, który nam odpowiada, no to później trzeba nie zapomnieć kliknąć guziczek zapisz zmiany. I w ten oto sposób mamy dodany dowolny utwór muzyczny do naszego filmu, który już jest wgrany do YouTube Studio.
I to właściwie wszystko, jeśli idzie o tą muzykę, która jest dostępna w Youtube Studio. Jeśli film Wam się przydaje, no to bardzo proszę kliknąć guzik polubienia, czyli tą łapkę w górę. A jeśli chcecie otrzymywać powiadomienia o następnych filmach, to guzik subskrybuj. I zapraszam do zadawania pytań. Link do artykułu, w którym znajdziecie więcej linków do stron z muzyką darmową i nie tylko darmową, jest w opisie tego filmu. Powodzenia!